Bartłomiej Świstak Piotrowski. Opowiem Wam dzisiaj o narzędziu, które pomaga podejmować decyzje życiowe oraz zawodowe. Świstakowe ścieżki kariery. Skąd one się wzięły? Jaki był prapoczątek tych dinozaurów? Zaczęło się od meteorytu. Kolega zadał mi pytanie, które mnie powaliło. Zadał mi proste pytanie: Świstak, bo ty całkiem sporo rzeczy robisz w życiu. Czy ty przeanalizowałeś i czy byłbyś w stanie robić jedną, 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 jedną rzecz? Chciałem odpowiedzieć, nie no, Kamil, to niemożliwe. Ja robię cały czas dużo rzeczy. Niestety Kamil nie dał mi dokończyć tej wypowiedzi i zadał rozwinięcie tego pytania polegające, czy przeanalizowałeś to tymi swoimi wszystkimi tabelkami? I wtedy zamarłem. To było dla mnie wyzwanie, to ja uznałem, dobra, chwytam tą rękawicę, ogarnę tabelkę na to. Jakby skąd wiedziałem, że dam radę? Ponieważ od kilku lat już pracowałem z moimi klientami, tworząc razem z nimi różnego rodzaju tabelki. W jaki sposób będzie to wyglądać? Opowiem Wam od tego, jak zacząć. Zaczynamy od tego, że zastanawiamy się, co chcesz robić w życiu. Zwykle osoba ma przynajmniej tą jedną rzecz, którą teraz wykonuje, marzy jej się jedna czy dwie rzeczy. Na start są przynajmniej trzy rzeczy, które ktoś chce robić. Czasem ktoś już na starcie ma ze 20 czy 30 rzeczy. Ale wierzę, że spośród Was są tacy i takie, które nie wiedzą, co wybrać i jak zacząć. Tutaj z pomocą wjeżdża mapa karier. I taki moment animacji widzicie tutaj. Wspaniale. Mapa karier to miejsce, w którym jest wypisane ponad 680 zawodów. Z tych 680 zawodów możecie wybrać 30. W jaki sposób? Po tytułach. Te, które Was zaintrygują, przyciągną, zainteresują. 30 to liczba umowna. Jak ktoś wybierze 25 albo 35, to nadal jest ok. Czytacie o tych wybranych przez siebie 30 zawodach i z nich wybieracie 5-7 zawodów, które Was szczególnie zainteresują. W ten sposób macie jakby sprawdzone roboczo, jakie są podstawowe zawody, które można wykonywać już dziś. Jeśli okaże się, że dla kogoś z Was to za mało i chcecie być bardziej innowacyjni, ale nie macie własnego pomysłu, tutaj z pomocą może przyjść strona Hatalskiej, polegająca na tym, że są tu różnego rodzaju trendy, nowoczesne trendy wymienione. Te trendy pozwolą Wam zobaczyć na innowacje.
InFuture Institute zajmuje się od 5 lat tworzeniem mapy trendów, w której wymienia takie nowe zjawiska, które występują w gospodarce, w nauce, w przestrzeni społecznej i tym podobne. Przykładem może być e-commerce i ktoś może zostać w przyszłości, chcieć zostać ekspertem od e-commerce'u. W ten sposób można do swoich świstakowych ścieżek kariery dołożyć coś nowego. Taki jest początek, czyli mamy już na początek coś, nad czym będziemy myśleć. Okej, fajnie, no ale Świstaku, nie pomagasz. Jakby skomplikowałeś. Mam teraz więcej rzeczy do wybrania. Okej, teraz wjeżdża rycerz na lśniącym koniu i ratuje sytuację. Kto jest tym rycerzem? Prosta tabelka w Google Excelu, którą również możecie mieć stworzoną dla siebie. Oto ona. Omówię ją kolumna po kolumnie, krok po kroku. To jest ten kluczowy moment, w którym trzeba się skupić i rozważać to, co mówię. W kolumnie A wpisujemy te wszystkie projekty, które nam przychodzą do głowy. Ktoś już bardziej kreatywny może mieć 20-30 projektów na start. Ktoś mniej kreatywny wymyślił 1 do 3, 7 wziął z mapy karier, a 1 wziął z InFuture Institute taki innowacyjny. W ten sposób mamy w czym wybierać. Następnie w kolumnie B mamy ocenę własną projektu, czyli w jakim stopniu, na którym miejscu oceniamy dany projekt. Ja tutaj oceniłem dla przykładu tylko dwa projekty. Krakowski Świstak jako projekt, który jest na pierwszym miejscu i EAR jako eksperymentalną agencję reklamową, który jest na drugim miejscu. Następnie w kolumnie C mamy prostą sumę od kolumny I do kolumny Q. Dzięki temu sumujemy kilka najważniejszych pytań, które oceniam za najważniejsze dla mnie. Jeżeli Wy będziecie tworzyć wersję swoją tabelki, to Wy wybieracie, które pytania dla Was są najważniejsze. Sugeruję, żeby to nie było więcej niż 1/3 wszystkich pytań zadanych. Więc jak ktoś sobie zada 30 pytań, to maksymalnie 10 powinno być pytaniami topowymi. Ile jest minimalnie pytań topowych? Jeżeli miałbym szacować, to około 10%. Czyli jeżeli ktoś zada sobie 30 pytań, to co najmniej 3 pytania powinny być topowe. Następnie mamy w kolumnie D sumę wszystkich pytań. Skąd się biorą te sumy? Te sumy biorą się z tego, że każde z pytań, które sobie zadajemy, oceniamy na skali od 1 do 10, za wyjątkiem 4 pytań początkowych zaczynających się od słowa czy.
I te pytania teraz omówię. Czyli pytania od kolumny od E do H to są pytania zaczynające się od czy. One mogą służyć do tego, żeby w ogóle potem nie oceniać liczbowo danego projektu. Zwłaszcza jak ktoś ma nadmiar projektów do ocenienia. Może sobie ocenić, że ocenia tylko te, na które odpowie tak, żeby był zadowolony z odpowiedzi tak, nie. Ja dla przykładu zadałem sobie takie pytanie, czy to może być główny projekt finansowy. Teraz, jeśli finanse są dla mnie ważne, a są, no to jeden z tych projektów, gdzie odpowiedziałem tak, muszę wybrać jako ten projekt, który realizuję. Drugie pytanie to jest, czy jest żywy zespół w projekcie? To jest pytanie, którym ja sobie zadaję, czy pracuję w tym projekcie z kimś. Dlaczego to jest dla mnie ważne? Ja oceniam się za osobę częściowo zależną. W takim znaczeniu, że dużo lepiej mi się pracuje, jeśli jest zespół, z którym pracuję. Jeśli mam robić sam coś tylko dla siebie, to moja motywacja jest sporo mniejsza. Teraz mógłbym się udawać, dalej czytać książki motywacyjne, czy słuchać wystąpień mówców motywacyjnych i próbować, da, sam pocisnę, sam będę robił. No, można, ale po co się męczyć, jeśli ja wiem, że lepiej mi się pracuje w zespole, no to lepiej, żebym bardziej poważnie traktował te projekty, w których ten zespół jest. Proste pytanie, czy coś się dzieje w projekcie. Chodzi o to, że niektóre projekty jeszcze się nie zaczęły, a niektóre już zaczęły tak wygasać, że już niewiele się tam dzieje. I ostatnie pytanie, czy jestem blisko wypalenia zawodowego. Są dwa projekty, których oceniłem, że tak, jestem blisko wypalenia zawodowego i wolałbym ich nie robić. Teraz przejdę do omawiania pytań, na które odpowiadamy w skali od 10 do 1, gdzie 10 zawsze powinno oznaczać coś super, a 1 takie coś mech, nisko ocenione. Omówię cztery przykładowe pytania. Pierwsze pytanie, jak bardzo czuję, że ten projekt realizuje mój główny cel życiowy, służyć innym ludziom z zachowaniem troski o siebie. Inaczej rzecz mówiąc, ktoś z Was może zadać sobie to pytanie, czy czuję sens tego działania. Następnie jest pytanie, jak bardzo masz ochotę to robić, jak bardzo Ci to kręci. To jest proste pytanie o satysfakcję, o to, co nas interesuje. I te dwa pytania o tyle, o ile możecie zadać sobie podobne. Natomiast pytanie K, to już z kolumny K, jest pytanie, które być może warto w niektórych wypadkach zmodyfikować. Dla mnie ważne jest stawanie się digital nomadem, czyli osobą, która może pracować z dowolnego miejsca na świecie, gdzie jest prąd i internet.
Czuję, że to jest jakby dla mnie ważne. A dla kogoś z Was spotkania face to face, spotkania stacjonarne mogą być istotą tego, co go czy ją kręci. Wtedy to pytanie należy zmodyfikować pod siebie i nie zadawać sobie pytania, które nie dotyczy Waszych wartości. Podobnie może być w kolumnie L. Jak dobry jestem w danym temacie. Jeśli ktoś jest na początku swojej ścieżki kariery i zastanawia się dopiero, co robić, no to to jest pytanie, które może być pytaniem, które będzie nisko generalnie oceniane. Jeżeli ktoś zaczyna, niewiele umie w danym temacie, no to będzie miał niskie oceny. Nie powinno być to wtedy przynajmniej topowe pytanie. Takich pytań zadaję sobie około 30. W jaki sposób możecie z nich skorzystać? Wtedy, kiedy tworzycie kopię tej tabelki i teraz tłumaczę, jak ją modyfikujecie pod siebie, ponieważ to modyfikacja jest fundamentalnie istotna. Można sobie skasować po pierwsze te rzeczy, które są projektami, wpisać swoje. To jest bardzo proste. Następnie sprawdzić, które pytania z wiersza drugiego są wasze, a które nie. No i na przykład, czy jest żywy zespół Was nie interesuje. I tak jak wspomniałem, nie interesuje Was to, czy coś jest w 100% online'owe. Czy jest stacjonarne? Można sobie zadać takie pytanie. Albo w jakim stopniu jest to stacjonarne. W ten sposób modyfikujemy całą kolumnę, cały wiersz drugi. Czyli przeglądamy wszystkie pytania, kasujemy te, które nam nie pasują. Możemy na żółto sobie na przykład zaznaczyć te pytania, które czujemy, że chcemy zmodyfikować, bo się nie nadają. Modyfikujemy je, dopisujemy nasze pytania. W ten sposób następuje personalizacja świstakowych ścieżek kariery pod Twoje potrzeby, Twoje wartości. Jeśli ktoś czuje, że to jeszcze jest za mało, można jakby skorzystać z prostej podpowiedzi. Można wpisać w Google lista wartości i wejść w grafikę. Wówczas zostaje znaleziona prosta lista wartości, które można użyć po to, żeby zobaczyć, co dla Was jest wartością i pod to zmodyfikować pytania, które są dla Was istotne. Jeżeli czujecie, że te pytania, które ja zadałem, są dla Was niewystarczające lub po prostu chcecie dołożyć jeszcze coś od siebie. No i w zasadzie to by było na tyle. To jest prosta tabelka i duża część ludzi nie może na początku uwierzyć, że za pomocą prostej tabelki można podejmować trudne i złożone decyzje życiowe. Polecam skorzystanie z tej tabelki. Jeżeli ktoś z Was zrobi tą tabelkę i czuje, że ona jest fajnie zrobiona, ale chciałby ją z kimś skonsultować, można się do mnie odezwać. Zapraszam do kontaktu. Bartłomiej Świstak Piotrowski. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia przy innej okazji.